Uwaga, uwaga, wszystkie dzieciaczki, jest konkurs! Kto zrobi największy bałagan w domu, wygrywa milion robuxów. Zróbcie największy bałagan w domu i wyślijcie zdjęcie na śmieciarze kropka p l.
Ej, słyszałeś? Jest jakiś konkurs!
Musimy to wygrać.
Musimy, musimy to wygrać! Milion robuxów! Przecież my kupimy za to tyle rzeczy, naprawdę, dobra.
Będziemy tacy bogaci. Właśnie.
Robimy!
Idziemy robić bałagan.
Największa rozwałka, bałagan! Musimy przewrócić ten telewizor, rozwalić ten stolek.
Rysuj ściany.
Porysuj te ściany, musimy zrobić jak największy bałagan. Mamy tutaj taką piłeczkę i trzeba ją rozwalić, a masz piłeczko!
Porysowane. Trzeba rozbić okna.
Dokładnie, trzeba rozbić tutaj okno i ten stolik trzeba rozwalić.
Jedno rozbite.
A masz stoliku, a masz, rozwalamy wszystko!
Drugie też.
Rozwalamy to, jeszcze, jeszcze musimy zrobić jeszcze większą rozwałkę.
Jeszcze dwa zos- Jeszcze trochę zostało. Trzy.
Dobra, ja idę na górę, tam jest taka śmierdząca kupa. A mówiłem co? Zaraz zamówię sto kup do domu, zamówimy zaraz milion kup.
Wow.
Ej, dobra, co my to mamy? Rozwalamy to, tutaj mamy jakieś rzeczy, to musimy je zniszczyć. Dobra, mamy tutaj takiego konika. Weźmy sobie tą gitarę i wyrzućmy ją przez okno.
Zaraz jeszcze rzeczy jakieś.
Ja nie mogę, mamy tutaj butelki tatusia, to je trzeba też rozwalić. Mam nadzieję, że tata się nie zdenerwuje.
Ja teraz rozwalam kuchnię.
Ale bijemy, patrzcie, jak rozwalę tą butelkę. A masz! O, zobaczcie, cała się rozbiła. Cześć, Pipek, hej, Pipuś.
Rozwalaj wszystko, co można.
Ja rozwalam wszystko, co mogę i teraz zamawiam tysiąc kup. Wchodzę teraz do sklepu i zamawiam.
Może zalejemy dom.
No właśnie, można zalać też dom. Dobra, w takim razie kupuję jeszcze pięćdziesiąt hamburgerów i milion kurczaczków. Dobra, już do ciebie, braciszku, idę.
Zalewam.
Poczekaj, zalewasz ten dom? Dobra, zalewaj, zalewaj, zalewaj.
Tak.
Robimy tsunami, tak jak Vito i Bella. Tsunami, tsunami, cu, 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 tsunami.
Dokładnie.
I co, zalałeś wodę? Patrz, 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 wejdę do kibelka i zobacz, uwaga, zakręcę to. A, kręcę się w kibelku!
Wow, zobacz, co się dzieje.
Tsunami! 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 Co, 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 co nie?
Wow.
Szybko idziemy stąd, to nie pływa wszystko! Ból, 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 ból. Ojej, zalaliśmy cały dom!
Otwórz, wow.
Zobacz, jaki tu jest bałagan!
Zobacz, jaki bałagan.
O nie, co to za bałagan? Ej, a co jak to był fałszywy konkurs? I to był jakiś troll i on nam kazał to zrobić.
Mam nadzieję, że nie.
Ej, słyszysz, kto to gada?
Nie wiem.
Dzieciaczki, kto to zrobił taki bałagan?
Ej, słyszałeś, to nasz tata! Szybko, to nasz tatuś, to nasz tatuś!
No nie.
O nie, nie wiem, czy otwierać mu drzwi. Zobacz, co my tu zrobiliśmy.
Nie otwieraj, on jest bardzo zły.
Wszędzie pływa woda. Chodźmy, tato! Czy to ty?
Nie, to ja, sprzątacz! Wasz tata mnie tutaj zamówił, dzieciaczki. Co wyście tu narobili?
O nie.
Co wyście zrobili?
Proszę pana, ale to był taki konkurs, my chcieliśmy wygrać milion robuxów. Musieliśmy zrobić największy bałagan.
Właśnie.
Dzieciaczki, chodźcie ze mną, idziecie ze mną do szkoły, będziecie tam sprzątać, będziecie tam mopować, bo jak nie, to zabiorę wam tablety.
Gdzie? No nie.
No nie, słyszałeś? Jak tam nie pójdziemy, to on nam zabierze tableta, chyba musimy tam iść, no dobra.
Słyszałem.
O nie, tylko nie to.
Idziemy.
Jak te dzieciaczki tutaj nas mroziły, no naprawdę, muszę to sprzątać dwie godziny, ale się zdenerwuję, niech mi tylko się pojawią, to naprawdę dostaną mocno.
O nie, zobacz, musimy to teraz sprzątać.
Gdzie my jesteśmy?
Jesteśmy teraz nie wiem gdzie, zobacz, jesteśmy w jakiejś dziwnej szkole. To jest szkoła sprzątania, przecież są wakacje.
O
Są wakacje, a my musimy sprzątać.
Właśnie.
No nie, to jest najgorsze. O nie, zobacz, kto tu jest. Szybko uciekajmy, uciekajmy, uciekajmy.
O nie!
To ten woźny, to ten sprzątacz.
Uciekam.
Szybko uciekam, ja też uciekam.
Ale szybki.
O nie, poślizgnąłem się na wodzie, poślizgnąłem się.
Ała!
Szybko uważaj, bo tam jest coś rozlane, to wszystko to rozlaliśmy. O nie, szybko uciekajmy, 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 mogliśmy tak nie smrodzić.
Właśnie widzę.
Po co my to zrobiliśmy?
Gdzie my jesteśmy?
Nie wiem, gdzie my jesteśmy, zobacz. O nie, tu jest jakaś dziura. Widzowie, zostawcie łapeczkę w górę, to wskoczymy do tej dziury.
O tu.
Uwaga, klikajcie łapeczki, klikajcie łapeczki, hopsa! O nie, gdzie my jesteśmy? Zobacz, co tu jest napisane.
Nie wiem.
Sekretny bunkier. No dobra, otwierajmy to, otwierajmy to, zobaczymy, co to jest. Mamy tutaj jakąś kamerę. O nie.
Udało mi się otworzyć.
Czyli ten woźny, czyli ten woźny nas podgląda, czyli ten sprzątacz patrzy, co my robimy.
No nie.
O nie, gdzie my jesteśmy? Zobacz, patrz!
Co to jest?
Tutaj jest jego głowa, on nas podgląda, halo.
Wow!
Dzieciaczki, za to, że zrobiliście taki bałagan, nie wypuszczę was nigdy, macie przechlapane.
Uciekniemy ci!
Uciekniemy ci, nubku, naprawdę. Jesteś mega, ale to mega słaby, dawaj.
Tu jest jakiś przycisk.
No właśnie widzę, o nie, zobacz, jaki on jest zły i jaki on jest zdenerwowany.
Ale on jest brzydki.
No on ma takie ząbki dziwne, serio, to wygląda mega, ale to mega dziwnie. Dobra, uwaga, uciekajmy stąd, zobacz. O, o nie, zobacz, co my tu mamy, jakieś kolce, tylko nie to, musimy uważać, żeby nie spać.
Uciekamy. Nie spadnij.
No właśnie, musimy uważać, bo to będzie bardzo, ale to bardzo bolesne lądowanie, jak tam spadniemy. A to co to jest?
No.
Co to ma znaczyć? Co to? Jakie dziwne!
Nie wiem.
Jakie to jest mega dziwne! Ała, uderzyło mnie to! Ała, ała!
Uwa- Wow!
O nie, co jest grane? Jaki ty byłeś szybki! Co to jest? Ej, spadnę zaraz!
To jest bardzo śliskie.
No właśnie, uważaj, hopsa, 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 zobacz, to są jakieś wysuwane rurki. Ja cię kręcę, jakie to jest dziwne. Hopsa, hopsa i hopsa, ale jesteś słabiakiem, jesteś mega, ale to mega nubkiem.
Nieprawda.
Zobacz, jaki ja jestem szybki.
O nie, zobacz, co my tu mamy, to są jakieś wiatraki, ja cię kręcę.
Wow, a pod nimi są kolce!
Ty... O nie, no właśnie, zobaczcie, widzowie, tutaj są jakieś kolce, jak one dziwnie wyglądają, no muszę serio uważać.
Uważaj! O nie, spadłem!
O nie, co ty zrobiłeś, ty nubku, ja cię kręcę, ale zobacz.
Nie jestem nubkiem!
Nie jesteś takim nubkiem, zobacz, tutaj jest jakaś drabina, ja cię kręcę, ale to dziwnie wygląda, co to jest?
Nieprawda!
O nie, tutaj jest napis, że on idzie, czyli tu idzie ten sprzątacz. Zobacz, co to jest, o nie, on tu gdzieś pewnie jest, no właśnie, zobacz, rozwalił drzwi.
Trzeba mu uciec.
No właśnie, trzeba było uciec, ale on się zdenerwował.
Uciekamy.
On jest naprawdę taki wściekły, zobacz, goni nas cały czas, zostaw nas, zostaw nas, sprzątaczu, proszę, ale sobie zjeżdżam, ja też sobie zjeżdżam.
Wow! Zjeżdżam!
Nara, panie sprzątaczu, jesteś mega, ale to mega słaby.
Co to?
Nie wiem, co to może być, halo, co to jest? Tutaj jest napisane administrator, kliknij mnie, co? Co tu się stanie? Co to jest za przejście? Zobacz, otworzyło się coś dziwnego. Padłeś na moją pułapkę.
Gdzie ja teraz będę?
O nie, to była pułapka.
O nie, on tu jest!
Gdzie on jest? Nie widzę go, halo! O nie, to była jakaś pułapka, zobacz. Teraz posprzątaj mój pokój, nie psuj się. O nie, będziemy musieli posprzątać cały pokój. Musimy to otworzyć.
Nie będę tego robił.
No zobacz, tutaj jest jakaś kupa. O nie, on tu zrobił kupę.
O fu!
Dzieciaczki, sprzątać mi to raz, bo naprawdę jak tego nie posprzątacie, to dostaniecie tutaj na sto lat.
Nie, nie będziemy sprzątać.
Sprzątajcie moją kupę.
Nie, my nie będziemy sprzątać twojej kupy, naprawdę, zobacz, jaka śmierdząca kupa.
Nie! Uciekniemy ci.
No właśnie, musimy stąd uciec, tylko jak? Wezmę sobie te pudełko, postawię je tutaj, o nie, jak na nie wejść, dobra, otwierać! No nie, co jest?
Chodź.
Szybko, szybko, no poczekaj, odsuń się, no odsuń się, co ty robisz? Uwaga, hopsa, i otwieram, uwaga, idziemy!
Chodź. Ała.
O nie, co ty zrobiłeś, dupku, zjeżdżam! O nie, gdzie my teraz jesteśmy? Zobacz, co to są za pułapki.
Nie wiem.
Ja nie mogę, to są jakieś kolce. Co to jest? To są jakieś piły. Ale one strasznie wyglądają.
Chyba.
Ja cię kręcę, co to w ogóle jest? O nie, zobacz, jakieś beczki tutaj spadają. Nie możesz na nie trafić, uważaj.
Wow.
Gdzie my w ogóle jesteśmy?
Trafiłem.
Co jest grane? Halo, co to jest?
Nie wiem.
Ej, ja cię kręcę. Widzowie, to jest jakaś podziemna baza tego sprzątacza. Jak ona wygląda? Ona jest bardzo, ale to bardzo dziwna. Ja cię kręcę. Hopsa! I I hopsa!
Biegnę.
Ale super, zobaczcie, o nie, co to jest za kulka? Ja nie mogę, ona jest bardzo, ale to bardzo niebezpieczna.
Ale jestem szybki.
No ja też jestem szybki, zobaczcie. O nie, tu jest jakaś kulka i tu mamy jakieś fajne slajmy, widzicie to, widzowie, to są jakieś slajmy.
Musisz uważać, bo tutaj jest taka wielka kulka, która chce, która chce nas zmiażdżyć.
Właśnie widzę. O nie!
O nie, szybko, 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 szybko. Zobacz, tutaj jest takie sekretne przejście i zobacz.
Udało mi się.
Znowu mamy tutaj slajmy.
Co to jest?
Ktoś wylał tutaj slajmy. O nie.
Lepiej ich nie dotykaj.
No właśnie, nie można dotknąć tych slajmów. Zobacz, co to jest. Ja cię kręcę, jakieś palety sobie tutaj pływają.
Co to?
O nie, musisz uważać, musisz uważać.
Co to za woda?
To jest woda slajmowa. To jest woda ze slajmów.
O,
To jest bardzo, ale to bardzo dziwne. O nie, i teraz mamy slajmy z rur. Ja cię kręcę, mamy jakieś opary slajmów.
padłem.
Ale to dziwnie wygląda. Uwaga, szybko biegnę. Biegnę, ale super.
Zaraz, zaraz tam będę.
Dobra, tutaj mamy jakiś wielki wiatrak, zobaczcie to. O rety, jaki ten wiatrak jest wielki. Ja cię kręcę, to jest chyba największy wiatrak na świecie. Naprawdę. A tutaj mamy jakiś laser.
Poczekaj na mnie.
Co to takiego? Zobaczcie, widzowie, mamy tutaj jakiś laser i tam był ten pan. O nie, poczekajmy na brata. O nie, zobacz, gdzie my jesteśmy. Co to jest? To jest jakaś...
To jest jakaś kolejka.
No właśnie, to jest jakaś kolejka górska. Daj mi wsiąść, daj mi wsiąść, wsiadamy.
Nie mogę je... O, jadę.
Ui, ale super, zobacz, na dole są jakieś slajmy. O nie, nie wiem, czy to był dobry pomysł.
Ale wolna.
Zaraz się chyba zawali ta kolejka górska. Ona chyba zaraz zniszczy się, bo chyba dwie osoby to za dużo.
Wow. Możliwe.
O nie, zobacz, jak ona wolno jedzie. I zobacz, jak ona się trzęsie. Ona zaraz się zniszczy.
Właśnie widzę.
O nie, szybko, szybko jedź, jedź, kolejko, jedź.
Czemu ona jest taka wolna?
Nie wiem, ona jest bardzo, ale to bardzo wolna, no kolejka górska.
Wow.
Jeju, to była chyba najwolniejsza kolejka górska na świecie, naprawdę.
Chodź. Chyba tak.
Zobacz, jakie tutaj mamy lasery, ja cię kręcę, ale one są dziwne. Ale one są bardzo straszne i mamy tutaj jakąś drabinkę, ciekawe, dokąd ona prowadzi ta drabinka.
No. Ała!
Halo, gdzie my jesteśmy? To jest jakaś sala od W F u, zobacz, gdzie ty jesteś, bo ja cię nie widzę i ja cię kręcę.
Idę.
O nie, rozwalił ścianę i on mówi, teraz cię wyssę, mały szkodniku.
Chodzę po drabinie.
O nie, co jest grane?
O!
Gdzie ja mam uciec?
Co to jest?
Pomocy, mamy tutaj jakiegoś sprzątacza.
Wow!
Pomocy, goni mnie sprzątacz. Otwórzcie to, proszę.
Co my mamy zrobić?
O nie, gdzie ja, ja gdzieś uciekłem? Co jest grane i co? Co tutaj robi?
Jak?
O nie, muszę go pokonać. A masz, a masz.
O!
Musimy pokonać teraz tego sprzątacza, zobacz. A masz, a masz, ty niedobry sprzątaczu, musimy go bić.
Musimy go bić.
A masz, a masz.
Ale słaby.
Oj, co się stało? Co jest grane? Halo, zobacz, on tutaj znowu jest. No nie wierzę w to. On jakiś helikopter, zobacz, musimy się stąd nim wydostać.
Wow!
Musimy się wydostać helikopterem. Szybko, szybko, żeby nas nie złapał, szybko. Dawaj tutaj, ja już wchodzę na ten helikopterek.
Idę. Ja też.
Musimy stąd odjeżdżać szybko helikopterku. Dawaj, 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 dlatuj stąd. Ale super. Ej, zobacz, gdzie my w ogóle jesteśmy? Co to jest?
Nie wiem.
Znajdź sześć ukryte miotły? Co? Nie znalazłem żadnych mioteł ukrytych. Ja cię kręcę.
Ja też nie.
Zobacz, co tutaj jest napisane. Pokonaj Joe the Janitor. Dziękujemy za grę.
Patrz, co mam.
Co to jest? Gdzie? Co to?
Piłka, piłka, gramy, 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 gola, gola ci strzelę.
Piłka.
Dawaj tutaj dostaniesz gola, a masz, strzelam ci gola.
Co to jest?
A masz, ja cię kręcę, widzowie, jak wam się podobało, to zostawcie łapeczkę w górę i subika.